Co tam?
No ja no. <laughs> Co?
Co?
Co? Co?
Miałem kosę, no miałem kosę!
Co? Hej, witajcie, jestem Damian, jest dzisiaj ze mną hot dog.
Siemano, tutaj hot dog prosto z grilla.
Dosłownie hot dog. Co tu się dzisiaj dzieje, Kifi?
Siemano, siema, cześć, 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 cześć.
No i słuchajcie, w końcu po tak długiej przerwie. Cześć, witamy was w szukaniu kosy.
A, cześć.
Jesteśmy na takiej...
O, i witamy tego chińskiego pana, który dołączył do naszej <laughs> poczekalni.
Kto do nas bił? No nie, no jakiś Chińczyk nas jeszcze odwiedził. Dobra, ja muszę też z siebie zrobić hot doga. No i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na mapce od szukania kosy i zrobimy sobie szukanie kosy do 3. Kto wygrywa...
Do trzech?
Tak, do 3. A do ilu powinniśmy zrobić według ciebie? Do ilu zawsze robiliśmy?
Nie, dobrze, do trzech jest okej, do trzech jest okej.
Mi się wydaje, że zawsze robiliśmy do 3, aczkolwiek mogło mi się coś zmienić.
Dobrze.
No i słuchajcie, kto dzisiaj przegra, będzie musiał wam rozdać w tym odcinku skina.
Samochód wygrałeś, brawo!
Dziękuję, jest! Mam samochód! Jej, jak fajnie!
Kliknij suba, żeby też wygrać samochód.
O, dokładnie, jeżeli chcecie wygrać samochód, musicie zostawić subika na kanale. A tak na poważnie, zróbmy sobie, słuchajcie, wróżbę. Wróżbę, czy uda mi się pokonać Kifiego? Dobry skin to zwycięstwo, standardowo, jak to mówi Piotruś. Uwaga, skrzynka jest otwierana. No i zobaczmy.
No i co tam ci wypadnie w tej chwili? Co ci wypadnie?
No chyba Kifi wygrasz.
Tek 9! Pęknięty opal.
Ale dobra, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy grać mniej więcej o równowartość takiego pięknego kałaszka, czyli takiego kałaszka będziecie mogli wygrać.
Albo samochód, przypominam.
Albo samochód, tak. No a wymagania są oczywiście takie jak zawsze, czyli like pod filmem, subik na kanale, no i musicie napisać w komentarzach. Właśnie, co mogliby napisać? Bałwan, napiszcie bałwan w komentarzach, bo Kifi przed chwilą wyglądał jak bałwan.
Bałwan, bałwan w komentarzu.
Ej, wypuść mnie z tego samochodu, bo nie mogę wyjść! Zaczynajmy już ten odcinek! Dobra, jedziemy już na poważnie, Kifi. I ja muszę wyłączyć tobie...
Jasne, zawsze, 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 zawsze.
Sorry, muszę ci wyłączyć te cheatsy, bo ja ci nie ufam, bardzo.
Czemu mi nie ufasz? O co ci chodzi?
Pod względem Co tu jest? No to ten gość nas nawiedził, nie! Co się dzieje?
Co? Ej, bo on znajdzie kosę.
No nie, on nam znajdzie kosę i nam popsuje odcinek.
Ja jemu nie ufam.
Dobra, no ja, właśnie dlatego, ja słuchaj, ja musiałem wyłączyć te cheatsy, bo ja jemu nie ufam też strasznie i...
No jasne, jasne, ja wiem.
Ogólnie ja na tej mapie gram teraz pierwszy raz, słuchajcie. Jakaś nowa w ogóle widziałem wyszła. Albo może już jest od jakiegoś czasu.
Ja już nagrywałem tą mapkę, aczkolwiek...
Panie Chińczyku, czy mógłby pan opuścić naszą grę? Bardzo pana proszę. Bo ja muszę pokonać Kifiego, a właśnie chyba przegrywam, bo z panem rozmawiam. Halo, halo?
O, a ty rozmawiasz z nim na Voice Neighbor?
Tak, rozmawiam właśnie z panem Chińczykiem, ale nie odpowiada mi.
No bo po polsku mówisz do Chińczyka, dlaczego ty oczekujesz?
A, no tak.
<laughs>
Kuciun Macia Kifana Disena? Me llamo Damian.
O, teraz to obraziłeś całą jego rodzinę, tak mi się wydaje.
<laughs> Nie, nie o to mi chodziło, przepraszam.
<laughs>
Przepraszam, dobra. Ta kosa jest pewnie u góry. Bo tu na dole nic nie było. O, ej, ktoś tam się uderzył czymś. Kifi.
Damian? Wiesz, że to jest nieuniknione.
Damian. Dobra, nie to nie, no.
Ja znajdę jeszcze drugą, spokojnie. <laughs> Nie no. Nie, Kifi, błagam, nie rób mi tego. Gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem nad tobą, ale ja nie mam siły, Kifi, z tobą walczyć.
Co to za... Czy tu jest jakieś przejście?
Ty zawsze musisz te kosy znajdywać.
No wiesz co, totalny przypadek akurat.
Nie. A, spadłem! <laughs> A, 1-0!
No nie! Ile miałeś HP?
Uuu. Wiesz co, mamy 100.
O!
No.
Nie dostałeś nic obrażeń. Myślałem, że jak spadłeś, to dostałeś jakieś obrażenia.
Nie, nie, nie. Ej, a jak wywalić tego pana Chińczyka? Czekaj, zrobimy pauzę.
No nie wiem, no po chińsku musisz komendę jakoś wpisać. Ja nie wiem, stary, nie znam się.
Halo! Panie Chińczyku! Halo!
Wypad!
Proszę nam dać spokój.
LSPD, open up.
No tak.
Ja nie wiem, czy... No chyba się nie. A, ja?
Ej, dobra, uznajmy, że jak on nas zabije, to te rundy się nie liczą.
Dobra. Wepal wrotki. Napiszę mu.
Czekaj, ja go znajdę może. No nie, znalazłem go niedobrze. <laughs> Hi. O, wyszedł!
O!
Oj, podziałało!
Wyszedł! No, widzisz, przekonałem go siłą perswazji.
Także słuchajcie, jak będziecie mieli problem z Chińczykiem na serwerze, napiszcie mu wepal wrotki, na pewno zrozumie.
Tak. <laughs>
No i słuchaj, kochany Kifusiu, mój drogi piesele. Where are you, my friend?
No co tam?
Bo you know.
I doesn't know what you gonna knife me for a wind skin.
I wanna knife you.
Lekcja angielskiego z Kifim.
<laughs> O nie, ty jesteś przy bulionie, wiem.
Chciałem tak przybulionić trochę.
A, ucieka!
Gdzie z tym nożem? Czy jest 2-0? Czy jest już 2-0?
Ja nie wiem w ogóle, jak to się dzieje, ale chyba to jest pierwszy odcinek, w którym wygrywam. I wydaje mi się, że to dlatego, że tu są cheaty wyłączone.
Nie, to nie ma nic wspólnego na pewno.
<laughs> No to tak, a gdzie jesteś może? Może porozmawiamy o tym, gdzie jesteś.
A co? Co? Już masz kosę? Weź, tam się ogarnij.
Bo no niestety nie będę mógł dołożyć dużej ilości reklam do tego odcinka, Kifi, przykro mi, ale niestety.
I jak? No właśnie, to daj mi wygrać lepiej.
No nie, no to ja już jak deklasacja, to deklasacja, no. Ej, tu już były otwierane te...
Nie, no do zera nie możesz tak.
Kifi, gdzie ty jesteś?
To jest niemoralne po prostu, żebyś mnie tak do zera.
O, ja już pamiętam, jak mnie tak parę razy strąciłeś. <laughs>
Łamsiłem cię, mówisz?
Chodź tu, piesełku, chodź, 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 gdzie uciekasz? Chodź, chodź, chodź. Czemu ty tam stoisz? Dobra, widzisz już, nie? <laughs>
<laughs> Tak. Widzę to bardzo dobrze.
A te szafki? Te szafki się nie da otwierać, dobra. W ogóle słuchajcie, widzowie, zastanawialiśmy się, czy nagrywać w ogóle tą mapę, czy nie, bo myśleliśmy, że jest ona dosyć nudna, ale jak na razie jest całkiem ciekawie.
Jest taka piętrowa w sumie.
No.
Całkiem nawet śmiesznie to wychodzi.
O, dobra, ja się idę wykąpać.
Ej, nie, no tu nic nie ma.
Ty masz kosę, widziałem. Czego ty jeszcze szukasz?
<laughs>
Co ty myślisz, że mnie oszukasz? Ja szukam kosy teraz.
Teraz ty masz pewnie kosę i mnie trolujesz, że mam kosę, żebym do ciebie przyszedł.
Tak, ja mam kosę. Ciekawe skąd. Jak już zabrałeś jedną.
Ma kosę, ma kosę, ma. Widzę cię, że masz kosę, Kifi.
Mhm. Powiedz mi gdzie. Może w tym kiblu.
Nie wiem, ja jestem chyba na dole, ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
Gdzie ja jestem?
Ej, w ogóle ja się cały czas tak wychylam, że mnie chyba cały czas w ogóle na odcinku nie widać, bo ja się patrzę cały czas tak jak w prawo. Bo ja tak kamerkę.
A ty, Damian, co w ogóle zrobiłeś? Gdzie ty jesteś?
A no, schowałem się.
Czemu ty w ogóle nie poszedłeś mnie gonić? O co chodzi? To deklasacja czy nie deklasacja w końcu?
Ja się schowałem w pewnej toalecie.
Po co się chowasz w toalecie?
No nie, no nie, no nie.
Uciekam, uciekam, uciekam!
Tak, ty uciekasz.
No uciekam, no stary!
Stary, ja za tobą chodziłem w kółko cały czas na shifcie. Bo myślałem, że ty masz kosę, tak.
Co ty gadasz?
A nie masz?
No nie mam, no stary, nie mam kosy.
Nie masz, ja też nie mam. Ej, Chińczyk...
Serio nie masz kosy?
No, nasz kumpel z Japonii uciekł, albo z Chin, albo nie wiem skąd jest.
Co mnie straszysz?
No nie! No nie!
<laughs> Waszej deklasacji nie przyjmujemy.
Nie! Nie!
Więcej ci szukałem niż tej kosy.
A już myślałem, że będziesz musiał rozdawać skina w dzisiejszym odcinku.
<laughs> Co? Kosowarisza Mafia?
Kosowo Mafia.
O co chodzi? Ja nie rozumiem, ja nie panimaję po CSGO.
Kiedyś ci wytłumaczę.
Okej.
Okej, słuchajcie, postanowiliśmy, że zrobimy dogryweczkę na innej mapie. Wygrywam aktualnie 2-1. Gramy do 3, przypominam. No i co no? Mapa Classic.
Classic. The Dust taki.
No i
Map do szukania kosy.
tradycyjnie ja poszedłem na dwór, a tu nic nie ma, nie? No fajnie.
A ja też jeszcze nic nie znalazłem, więc troszkę się zawiodłem jeszcze na tym klasiku. Pewnie już minąłem tą kosę z 5 razy. Ale nie, poważnie, nie mam. O Jezu, to jest jeszcze ten klasik bez tych sekretów. To jest taki klasik klasik.
O, aż taki, taki?
Tak, to jest ten taki pierwszy.
No to jest z tego co pamiętam, to troszeczkę mi lepiej szło na tej mapie pierwszej niż na tej później z tymi wszystkimi.
Nieulepszony jeszcze. Tak, tutaj ci... Tak, potem już tak gorzej. Jezu, tu nawet nie ma połowy domu tego na górze.
Tak? Nie ma tutaj góry?
To gdzie jest kosa? Co?
Nie masz? Masz, nie masz. A, Kifi! Chodź, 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 bo tu już jest koniec filmu. No nie wyjdziesz, no nie masz tutaj sekretów, Kifi. Kifi, puk, puk.
Co tam?
No ja, no. <laughs> Co?
Co?
Co? Co?
Miałem kosę, no miałem kosę!
Co?
Nawet nie zauważyłem, że miałem kosę. A ja bym jeszcze zagrał jedną rundkę dodatkowo.
Dobra, możemy zagrać jeszcze jedną, ale słuchaj, w tym odcinku ty musisz rozdać skina, tego, o którym mówiłem na samym początku.
Dobrze, już rozdam skina.
A w każdym razie macie do wygrania właśnie tego z... Dzięki, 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 dzięki.
No, tak.
Ej, ale teoretycznie to jest 3-2, więc double or nothing.
Aha, czyli ja nie jestem przyzwyczajony, że ta mapa jest aż tak, wiesz, to jest taka bardzo klasyczna.
<laughs>
Okrojona ze wszystkiego.
Ej, czemu my jeszcze dalej biegamy w tym wszystkim?
Wejdź stąd.
O!
Kifusiu.
O co ci chodzi? Zostaw mnie w spokoju. Ja nic nie zrobiłem. Żyj jak...
Powiedzmy, że jestem zagubiony, ale aktualnie jest 3-2 dla mnie. No i to jest ostatnia runda, co?
Dobra, to jest ostatnia runda, tak możemy ustalić. Myślę, że to jest spoko.
To mi się podoba.
O, proszę bardzo.
A w ogóle nie wiem, czy na tej mapie się respi więcej niż jedna kosa i nie wiem. A nie, respi się, bo miałeś przed chwilą.
Tak, miałem przed chwilą i mam nadal, więc lepiej się odsuń.
Ale no... Nie masz kosy.
Mam kosę.
Ale ty nie widzisz, co ja tutaj, czym ja tutaj obracam? Panie policjo?
No dobrze, dobrze, ja mam czerwoną, ty masz niebieską, wiesz, że czerwona jest mocniejsza.
Woda gasi ogień, halo. Nie no, panie policjancie, przykro mi, ale muszę dokonać pana egzekucji.
Deszcz to nie Halloween.
No i w tym filmie to byłoby na tyle.
Oj, oj, nawet nie miałem kosy.
Ej, mi się bardzo przyjemnie wróciło do tego szukania kosy.
<laughs>
Nie wiem, jak tobie, Kifi.
Tak, ja w ogóle, jej, dawno już tego nie robiłem.
No, <laughs> ej, naprawdę było śmiesznie. Co tu się działo? Nie wiem, mam nadzieję, że wam również się podobało. No i słuchajcie, zaglądajcie na nowy kanał Kifiego Gamingowy. Macie w opisie go i macie ten stary kanał, znaczy normalny, nie?
Pieseł Kifi to mój kanał, subskrybujcie mnie.
Też w opisie. O. Tam pewnie też będzie jakaś giereczka niedługo ze mną.
Tak będzie.
No i co? Papa! A, no i oczywiście macie tego skina AK-47 Orbit z tymi fajnymi naklejeczkami do wygrania.
Pa, pa, pa.
Kifi stawia, bo przegrał. No i tam może jakiegoś drugiego skina też od siebie dołożę, może 5-7 Małpi Biznes, coś takiego, także macie dzisiaj dwa skiny, dwie osoby wygrywają.
No dobra, dobra.
<laughs> No, like pod filmem, subik na kanale, możecie też Kifiego zasubskrybować, no i napiszcie w komentarzu bałwan, bo nie wiem czemu w sumie bałwan, a tak, bo Kifi się w bałwana zmienił i mnie zablokował na tej mapie, tak było.
Bałwan, bałwan. Bałwan, bałwan.
No, dobra, pa pa!
Hej.